Dziś będziemy się bronić przed fazą drugą Sprunki w Sprunki Tower Defense. Mam pierwsze dwieście golda, więc można kupić swoje pierwsze towerki. <gasps> Ojo, taka epicka wineria. Jeden box jest za pięćdziesiąt dolców. Uwaga, Ołak. Kolejnego boksa Oren. Z trzeciego znowu Ołak. I z czwartego boksa Simon. Czyli tak wyglądają moje towery. Na pewno podwójne możemy sprzedać, czyli jednego Ołaka, jednego Simona. I ja mam nadzieję, że dzisiaj trafimy coś legendarnego, mitycznego albo sekretnego. I na pierwszą mapkę myślę, że Easy Grey będzie spoko. Bo zobaczcie, tu jest jeszcze Pinky, Wenda, Wineria i Czarny. To jest nasza mapa, musimy bronić tego piasku, zamku z piasku i tu będą wychodziły inne z fazy drugiej. Dobra, zaczynamy grę. Drzewko, ciekawe co robi drzewko, ale najpierw może na początek puścimy sobie dwa Simony. Simon ma spoko zasięg. Dawaj, Simon! Dobrze! Ale czad! Jakie to jest super! Dobra, ciekawe, czy to się uda. Mamy siano rośnie. Dobra, Wenda pierwsza pokonana, druga, trzecia, czwarta i ostatnia! pięćset dolców mamy teraz! Dobra, zobaczmy, co robi drzewo. O, drzewo nie ma żadnego zasięgu. To chyba będzie jak w Toilet Tower Defense. I daje pieniądze co rundę! A za ile są upgrade'y? Za trzysta pięćdziesiąt. Simon, zaraz będziesz upgrade'owany. Ja mam nadzieję, że oni pokonają. Jeszcze jedno drzewo mogę postawić. O, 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 o! Nie wyrobią się! Dobra, mamy jeszcze Orena. O, ale Oren ciekawy jak wali. Uwaga, jest! Co cztery sekundy bije po dwadzieścia pięć. Uwaga, bij Oren! Halo? <gasps> On jakieś moce ma, co jest? Dobra, uda się, uda się. Mają zasięg, mają! Będzie dobrze. Udało się! Dobra, lecimy z Ołakiem. Za siedemset dolców, czyli chyba najlepszy. Bije po pięćdziesiąt dwa co cztery sekundy. To jeszcze drzewek teraz wszystkich trzeba postawić tutaj. No i patrzcie, jeszcze za dziewięćset upgrade Ołaka. Dawaj, Ołak. <gasps> Jakimi kolcami wali zielonymi? Szybciej! Bij! Dobrze! Oj, możemy przyspieszyć naszą gierkę razy dwa. Oczywiście, że za Robuxy. Oczywiście! A ciekawe, czy to przyspieszy całą grę. Uwaga, idą one szybciej. Dobra, przyspiesza też naszych. Dobra, nasi też szybciej biją, więc jest dobrze. I mister Sun idzie z pięćset dwadzieścia pięć H P. Dobra, Ołaka, ulepszymy Ołaka za tysiąc i za dwa! <gasps> Ale czad! Dobra, patrzcie, co się dzieje. Durple nawet idzie. I jest zbity normalnie. Trzeba by poulepszać może drzewa. Tu za sześćset, tego też za sześćset. Dostaniemy więcej siana. Ołaka nie mogę, ale Oren może dostać upgrade. Jeden i drugi. Nie, drugiego nie. To Simony dostają. Simon dostaje tu. Pyk, pyk. Skip wave. cztery tysiące mamy. Ołak na maksa. Patrzcie, jak Ołak bije. Ja nie wierzę. sto osiemdziesiąt pięć bije co cztery sekundy. Potrzebujemy więcej Ołaków postawić i od razu upgrade'y mu. Skip wave! Ale będzie czat, ciekawe ile golda dostaniemy. To już wave ósmy na dwanaście. Ja mam pięć tysięcy golda. Wszystkie drzewka upgrade'ujemy. Robimy skip wave, mam siedem koła. Dobra, upgrade, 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 upgrade. O, o, mister Sun mi tu idzie, dobrze. Dobra, dwa ołaki maksymalne. Zobaczcie, jak biją. Tylko te słońca mają po pięćset H P już. Dobra, easy. Kolejny ołak na maksa musi iść. Po skip wave'ie. I jeszcze mamy miejsca na kolejne ołaki tu. Wave dziesiąty na dwanaście. Klakery jak fajnie wyglądały. Idą Derpl. Oczywiście nasze ołaki ich leją. Kolejny skip wave. I to już chyba upgrade na maksa kolejny wleci. I kolejny. Aaaa! Sprzedałem sobie ołaka, super. No świetnie. Trzeba uważać, jak się upgrade'uje, bo to od razu pojawia się sell. I ołaków już mam pięć na pięć, czyli więcej się postawić nie da. I teraz będzie za chwilę ostatni dwunasty wave. Mam nadzieję, że zdążycie kliknąć przed nim łapkę w górę, zasubskrybować teraz kanał. I jest! Za chwilę będzie boss! Idzie mister Sun i fanboty tysiąc osiemset H P. O ja, lejcie go! Dobrze! Tu jeszcze do tego maksymalny level Orena. Jest! Dostałem pięćdziesiąt golda, dwie sody i expa. I mam siedemdziesiąt golda teraz. A tu za chwilę możemy iść jeszcze przejść Brada. Ciekawe, czy to będzie inna mapa. Ale najpierw trzeba zdobyć kolejne spranki. Po pięćdziesiąt! Czemu to jest takie drogie? No i mam ołaka, no. Ale tą sodą mogę ulepszyć swoje spranki. Wchodzimy na niego. A, tu jednego ołaka trzeba sprzedać. Tego sprzedajemy i można nakarmić ołaka <gasps> sodą! Ale jaja. Dostał, dostał, ma level drugi! Jest silniejszy. A tu w sklepie można kupować jeszcze sodę i donaty i wszystko. I tu jeszcze mamy jakiś inny tryb. Obrona Radiego House. Aha, to chyba będzie wkrótce, czyli będą co pół godziny inne domy. Ja chcę kolejne spranki zdobyć. Idziemy na Brada i weźmy sobie harda. Wtedy mamy większą szansę na więcej golda. Okej. Ciekawy jestem, czy nam się uda. Na hardzie wave'ów mamy też dwanaście. O nie! Tylko że tutaj są trzy domki. O, o. Dobra, żeby to najlepiej zrobić. Dajemy start gry i coś mi się wydaje, że to trzeba by było tutaj ich ustawiać. No bo nie, no! Dobra, albo tu, tu jeden i tu drugi. I razy dwa gra. A razy trzy ile kosztuje? trzysta robuxów! Dobra, poczekajmy, poczekajmy. Ja mam nadzieję, że te Simony sobie poradzą. Oj, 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 oj! To będzie ciężko. No dobra, Wendy dają radę. E, e, znaczy, Wendy rozwalane muszą być. No, nie mogą dawać rady. Dobra, rozwal, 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 rozwal. siedemset! Jeden raz, jeden raz. Udało się. Ołak jest potężny. Dawaj ołak. I za sto pięćdziesiąt cztery mogę tutaj kolejnego Simonka puścić. Teraz powinny sobie radzić. Dobra, jest dobrze. No, poradźcie sobie, dacie radę. Radzą sobie, czy sobie nie radzą. Gdzie jest ciężko, naprawdę, bo ja wziąłem harda. Oj, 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 niepotrzebnie wziąłem harda. Niepotrzebnie. Bij! Nie!
Tu będzie Simonek. Jeden w razie czego, niech sobie tu stoi. Potrzebuję kolejnego ołaka tutaj i dwa drzewka sobie gdzieś tutaj walniemy, żeby nam zarabiały hajsu. A ten ołak powinien dostać upgrade'a. Okej, możemy mieć szansę. Albo nie. Oj, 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 oj. Dobra, jest. Tutaj awaryjny musi być. Niech stoi. No, bij Oren! Dawaj! <gasps> Nie! Nie radzimy sobie, nie radzimy sobie na tym hardzie. Musimy upgrade'ować. Ja nie wiedziałem, że to będzie takie trudne. Dobra, ołak. Oj, ten ołak może już bić prawie na dwóch. Jeszcze range mu urośnie. <gasps> Piniata się zespawnowała, co jest? Patrzcie na to! O, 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 duże o, o. Upgrade ready! Już na żaden upgrade mnie nie stać. O nie! O nie! Nie, bij go, bij go, bij go, proszę! No, Radiego jeszcze walnij raz, jeszcze raz! Wal! Dawaj! Jest! Ale fart. Jest wave kolejny. Trzeba tutaj walnąć kolejnego Radiego i go upgrade'ować. Dobra, ciekawe gdzie ta piniata idzie. O nie! Nie rozwalę piniaty! Już ona ma dwa tysiące H P! Ale jest przypał. Dobra, tutaj musi iść upgrade. I drzewka trzeba by zupgrade'ować i postawić kolejne po trzysta. Nie no, ołak, ołak sobie nie poradzi, taki mały, no. Co tu się dzieje na tym hardzie? O nie, o nie, o nie. I co? To już koniec? Nie! H P straciłem chyba. Co jest? Ale jaja. Żyje. Może trzech może zmieścić. Dobra, upgrade. Obronimy się. Za wszelką cenę jest tutaj maksymalny. No, ten ołak sobie tu chyba poradzi. Walnij go. Ja cię kręcę, ale to jest trudne. Tutaj kolejnych przepuszczają. Oren, potrzebujesz upgrade'a za dziewięćset. Już te upgrade'y prawie nic nie dają. Po co wziąłem harda? Dobra, może się uda, może się uda. Trzymajcie kciuki, widzowie. Dobra, ołaków już nie mogę, drzew już nie mogę. No dobra, ten ołak ma dobry zasięg, ten też i ten w miarę też. Teraz upgrade na maksa, tak! I temu upgrade na maksa. A jak temu zrobię zasięg jeszcze większy? No, można ich stawiać na środku. O, o, tu, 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 tu są kłopoty. Upgrade, upgrade. Simon, trzymaj się! Oj, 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 oj. Dobra, dajemy razy dwa, bo ja nie wiem, czy ja to przeżyję. Nie, razy jeden! Jest szansa. Upgrade, upgrade, upgrade! Dawaj! Rozwalcie te głupie słońca! Nie, nie, nie mogę już nikogo postawić. Nie! O, o, słońce idzie, słońce idzie, słońce idzie, nie! Nie rób tego! Nie! dziesięć H P na sto mi zostało, ale jaja, ale fart. Dobra, musimy wszystko upgrade'ować na maksa. Mam jedenaście tysięcy. Ołak, maksymalny, dawaj. Wszystkie są na maksa. Tu ten nie jest. Dobra, jeszcze. Simon się przyda na maksa, mam nadzieję, że się uda. Dobra, już nie ma pieniędzy. Tu jest za tysiąc sześćset. Dawaj! I razy dwa speeda robimy. Dobra, to się może udać, to się jeszcze może udać. Zbieramy pieniądze na bossa, nie wiemy, którędy idzie boss. O nie, tutaj jest słońce. tysiąc pięćset H P ma. Na poprzedniej mapie miał pięćset. Dobra, ważne, żeby wszystkich upgrade'ować na maksa. Tu są maksy, wszystkie. Dobra, boss jest, boss! Stop, jeden raz. Sprzedajemy tego ołaka szybko i stawiamy kolejnego tutaj. Na maksa go upgrade'uję. Tak samo sprzedaję tego Orena, żeby postawić kolejnego szybko tutaj. I tak samo upgrade'uję go na maksa. Sprzedaję drzewka, żeby postawić kolejnego Orena. Dawaj, upgrade, full upgrade.
Kolejne drzewko sprzedaję. Upgrade! Dobra, boss jest rozwalany, jest rozwalany. Dobrze, gin, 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 gin. O nie. Sprzedać ołaka, szybko postawić nowego, bo nam się tu nie mieszczą. Tak jest! sto pięćdziesiąt hajsu, cztery małe sody, dwie gwiazdki i exp. Czyli teraz nasz ołak ma pięćdziesiąt cztery damage'a, ale jeżeli go sobie nakarmimy czterema sodami, to z pięćdziesięciu czterech na pięćdziesiąt pięć. I zobaczmy, czy trafimy coś lepszego, bo możemy tak za pięćdziesiąt. Common Oren, niestety. Rare Tanner! I ostatni common. Tanner wali co pół sekundy aż za pięć. Dobra, musimy go jeszcze przetestować. Bo tutaj na drugiej mapie, na drugim stage'u, na hardzie dostanę jeszcze więcej wszystkiego. I można zacząć od Tannera od razu. Elegancko, dobra, gościu, pa. Stoi Tanner, ciekawe jak on bije. Za chwilę zobaczymy jego atak. No, bijesz, dawaj Tanner. Wow, kapeluszami rzuca, ale fajne. Tylko to jest naprawdę już trudno, o nie, o nie. Aaaa! Simon! I tu musiałem dołożyć, bo przecież by nie dali rady. Dobra, ołak to jest jednak ołak. No i czas na wave dwunasty. Postawiłem sobie tutaj wszystkich ołaków, wszystkich na maksa. I zobaczcie, jak pięknie biją! Wow! No mam nadzieję, że go pokonam. Bijcie, bijcie bossa, bijcie bossa, pięknie. Mocniej! Lać go! Nie, połowa H P, połowa H P, połowa. Dadzą radę, dadzą radę! Tak! Teraz za gwiazdki mogę nawet zrobić enchanta. Dajemy ołaka, rolujemy i mamy range'a na pięć procent większego. A dla drzewka piętnaście procent więcej hajsu! To jeszcze możemy cztery skrzynki sobie zakupić. Oren. Sky! Epicka! No i nic już lepszego nie poleciało. Ale Sky jest chyba kozacka. Sorry, kozacki. I mam nadzieję, że wam się podobało, bo jak będzie dużo łapek w górę, to następnym razem robimy kolejne fazy. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.